Hej, witajcie, dawno nie było odcinka.
Nie, bo nie, nie możemy, bo trzeba hasło wpisać, nie rozumiesz?
Dzisiaj postanowiłam nagrać kolejny. I pogramy sobie dzisiaj znowu w tą samą grę, co była miesiąc temu.
Hasło. Patrz, bo ty tam na kanałach trzeba wpisać hasło i wtedy yy, na ha- i tam musisz wpisać to hasło, nie?
Tak, bo nie było miesiąc temu odcinka. I tu. I się dziś pogramy.
A jak nie wpiszesz, no to nie możesz wbić, nie?
Dobrze jest.
To jest tak samo jak na innych kanałach, na przykład na innych T S-ach.
Troszkę jest, jest ok. Sorry, że tak nie było długo, ale jakoś tak mi się nie chciało nagrywać. To po prostu smutłam. Smutnęłam przez jakąś rzecz. A już nawet nie mam pamięci jakiej. Zabił mnie. I tak jakoś wyszło. A weźmy sobie snajperkę jakąś. Oczywiście w grę grałam. I tam mam jakiegoś dziada na uboczu.
Ja pierdzielę.
No ale on spierdolił. Się boję, że gdzieś mnie zestrzelą. Zobaczmy. Gdzieś ten dziadek musi tu być. Zabiję go, nie. Kurwa, jak on zapierdala. I sorry, nie chciałam. Ale mam prawo, mam prawo. Mam prawo mówić takie rzeczy. Nie, nieważne.
No ja mogę już wchodzić.
Nieważne, po prostu cicho mój język.
Ja już mogę wchodzić!
Jak on chodził, what the fuck. W ogóle mój język to plątanina jakichś dziadostw.
Nie, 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 nie. Ale gdzie? Ty masz, ale on jest w secie czy co?
I żyję własnym życiem, mówi zabiję go.
O co chodzi? Come on.
Yeah. I w ogóle mówi za mnie rzeczy.
Dobra. A ja tu seta kolejnego robię, nie mam koksów.
I nie rozumiem pewnej rzeczy, ponieważ ostatnio jak grałam z shotguna na hita.
Daj ktoś koksy, ej. X L P, dasz koksy?
Tak, bo to było na, na tego hita. Strzeliłam komuś w głowę, a on przeżył.
Normalnie, Boże.
I tak się kilka razy zdarzyło.
Bo lubię, Boże. Masz tu...
O co chodzi? Ja się tak pytam. I główkę mu szczelę.
Żaden o.
Nie, w ogóle nie mam czasu na snajperki.
Dobra, nie chcę.
Wolę coś, nie, nie to, to. Wolę ż, ż, akacza. Je, co ty się tu respawnisz, y, kampisz?
Idź Wiktoria. Idź nagrywać coś. Będziesz miała przynajmniej ciszę.
No na pewno.
No a ja nie będę ci głośno gadał.
Od kiedy się o mnie martwisz?
No bo ja tu rozmawiam z gildią swoją, ja tu mam... Ja tu mam osiem osób w gildii. Proszę.
Fajnie.
Proszę.
Dobra. Jak mnie zabiją, bo teraz mnie zabiją. No. Hello, idziemy do kibelka.
Dzięki.
No. Hałas.
Dobra.
Bambuś.
Ej, zamknij drzwi! Dzięki.
Dobrze. To tak. Jestem już w kiblu. Taka mała pauza, <laughs> która nie była pauzą. I tak, co u was, u was słychać na Mikołajki, co dostaliście? Ja się pochwalę, że dostałam od koleżanek z klasy jedzenie dla chomików, tam pisaki, nie. I za niedługo już Wigilia, więc nie wiem, postaram się jakiś świąteczny odcinek może zrobić.
Tylko po co? Kradnę sobie na podłogę. No, idziemy. Czyli no nie wiem, zrobić jakiś odcinek, odcinek świąteczny? Coś takiego, tylko z czego i w ogóle nie wiem. Mogłabym zrobić z Minecrafta, bo nagrywam, ale jeszcze nie ma na Facebooku, yy, na YouTubie, bo jakoś tak wkurzyłam się ostatnio na to i nie nagrałam. Znaczy nie wstawiłam, bo obrobione już mam i w ogóle. A my dwudziestego drugiego mamy już Wigilię klasową. Będę musiała kupić koledze z klasy prezent, bo tak wylosowaliśmy. Ktoś mnie też wylosował, no nie wiem kto, co, jak, bo to tajemnica oczywiście. Aha, dwóch naraz zabiłam? Trzech. Ojej, myślałam, że ty już mnie chcesz zabić, że ty jesteś z innej przeciwnej drużyny. Siema, Gilu. Zdzisław. Zdzisław mnie atakuje. To był operatyw. Ale zabiłam bublę. Yeah. I tak, nikogo tu nie ma. Nie ma nikogo. To tak, nagram jakiś odcinek świąteczny z Minecrafta. W międzyczasie. Jeżeli nie uda mi się wstawić wszystkich filmików, bo ta święta to już za tydzień. A nagrałam już cztery. To najprawdopodobniej nie ogarniecie, że świąteczny odcinek mam już zbudowany dom, a w następnym odcinku jeszcze nawet nie ma połowy zrobionej. To tak, sorry za to. Jak tak będzie oczywiście, bo nie wiem, może się wyrobię. Oczywiście ostatnio dostałam przemieszania mózgu w mojej głowie, bo oglądałam taki dziwny odcinek z takiego, takiej fajnej osoby. Co mnie tu, Zdzisiu, atakujesz? Jednej osoby zrobiłam totalną kaszankę z głowy i nie wiedziałam, o co kaman. Ale nie podam wam szczegółów. Bo, by, bo też byście mieli taką kaszkę.
Co mi się dziś dzieje, no. Wszystko spoko i w ogóle jest ok. No i jeszcze jest jeden problem, bo otóż, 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 co to jest? Co to ma być? What the fuck? Ej, przepraszam bardzo, co on zrobił? Wpadł w ścianę, to jest chore, to jest niemożliwe, on jest cheaterem, no. What the fuck? Dobra, już nie powiem wam tego problemu, zapomniałam. Zapomniałam, co ja chciałam powiedzieć przed chwilą. Jakiś problem, tylko jaki, kurde. A, dobra. No jest problem, bo nie ogarniam tutejszego Minecrafta. Chodzi o to, że jest wersja jeden kropka zero kropka zero kropka dwa. I o co chodzi? Ja właśnie to pobrałam, ale tam nic nie ma dodane. I tak, jak, jak już mówiłam, to jest na Aptoide, więc możecie pobrać czymś tutaj. I tu jest, tu jest jeszcze... Co ty w ogóle, o co cho? Ej, o co chodzi? Aha, dobra. I ten, i ten. Jest to, i zrobiłam wam kaszkę z głowy, bo co ja powiedziałam, to było dziwne. Dobra, w ogóle mam ochrypnięty troszkę głos. Ale się cieszmy, bo nie będziemy musieli iść do szkoły w Wigilię i w Boże Narodzenie. Tylko zjemy sobie pyszny barszczyk z uszkami, karpia, którego nie lubię. Ale będą też desery. Pyszne desery. Nowe odcinki u waszych ulubionych youtuberów. Jak tam spędzają święta, to wszystko jest fajnie. W ogóle serwer jest dziwny. Nikogo tu nie ma już. I najlepiej jak jest więcej osób, bo, bo taka fajna grupa i tak wszyscy się nawalają. Dobra, wychodzę z tego serwera. Dobra, tu wchodzę i tak będę snajpować. Snajpować. Co? Snajpować. Snaj... Snaj... Nie wiem, pomyliłam się. Snajperować. O, coś takiego.
Co to jest? Yy, to, to, to. Dobra, idziemy do C T. Niam, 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 niam. Coś, coś tu będzie? Nie ma nikogo. Tu ktoś będzie. Jest, miałem na celowniku. Ale oczywiście się nie udało do niego strzelić, bo uciekł. I chyba ogarnęłam, o co chodzi w grze. W deathmatchach. Że dlaczego jak na przykład powiedzmy, że tak, respawnujesz się na terrorystach, a jak pójdziesz na respawn ter- antyterrorystów, to potem tam się respawnujesz. To chodzi o to, że po prostu w deathmatchach się tak jakby podbija takie powiedzmy flagi, nie? Tak się podbija ziemię takie. I jak już tam wejdziesz na ich posiadłość, to wtedy ją tak jakby podbijasz. Tam się wtedy respawnujesz. Pewnie każdy to wie już. A ja tak... Ja tak teraz ogarnęłam, co kaman. Ok, snajper, heh, heh. No co to miało być? Teraz jest snajperka. Oczywiście też mało osób tutaj coś w ogóle pisze. To jest druga osoba, która dzisiaj coś powiedziała na tej grze, bo już prawie cały dzień na niej gram. Wiem, dziwne. Co, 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 co? To jest najgorsze, jak się ma snajperkę i tak ci jakiś gościu wyskoczy i co? Bez przekleństw i tu, dobra? Hello? Gdzie jesteście? I zniknęli dziady jedne. Tu ktoś będzie? Nie ma nikogo. A jest, czekaj, strzelę czy nie strzelę? To nie ja strzeliłam.
Czekamy, aż to sobie tutaj wyskoczy, żeby wziąć go na cel. Schowamy się jeszcze, by nas nie zobaczył. Co jest mało prawdopodobne, bo nas pewnie zobaczy. Czy ja go zabiję? Nie. No i zabito mnie. I nie, nie lubię snajperek. Jak, jak jest tak więcej osób, nie? Bez sensu. Lepiej mieć kampę i tam strzelać z snajperki. A tak bez sensu. Hello. Jesteście tu gdzieś dziady jedne. Spróbuj mnie tylko zabić. No i już przyszli. Lel. Wytyfy? Dokładnie. Wytyfy, wytyfy. Wytyfy. Czemu tak robicie? Łamią zasady. Nie snajpować. Yy, czy jak to się tam zwie? Mówiłam coś. A oni łamią zasady i sobie strzelają ze snajperek. Oni są źli. I znowu się tu zespawnowałam. A dopiero co byłam na terrorystach. To jest szłe. Szłe to jest. Jej. Hop. U, jakiś gość tutaj napadnie mnie. Chodź, dziady go jedna. On nie stoi w tej kolejce po mięso. Na barszcz. Znaczy się na Wigilię. Dobra, nieważne. Hej. Tak wiem, że wiem, że chyb chybiłam. To było specjalnie. Myślałam, że trafię. No jak mogłem go nie trafić, a on mnie trafił. Nie rozumiem tej gry. Jestem słaby, tak? No, sześć dopiero zrobiłam. Jak gram normalnie, to jakoś zabiję ponad dwadzieścia, tak to jak nagrywam, to ponad sześć mniej więcej. Nie mam cela, bo się nie mogę skupić. Jak tak mówię. Co do mnie szczelasz? Szczelać mu się zachciał. Na kucaka idziemy, żeby nas nie zabili. No nie mogę, ze snajperki ciągle jadą. To ja też. Jak oni? Nie, lepiej. Z tego. Co?
A właśnie, zapomniałam wam powiedzieć, ale jest nowa aktualizacja tej gry. Ale koksze. Najgorsze jest to, że jak się to potem... Że jak się wymienia naboje, to jest takie głupie, bo to trochę trwa. Ale ich pojechałam, to było dobre. Dobra, co my tu mamy za broń? Wow, fajna nawet, spoko. I tak jest nowa aktualizacja tej gry. I jest, jest, jest. Co jest nowego? Jest w dodatku nowa mapa. Może wam ją pokażę. Będzie spoko. Nie zabiję. Zabił mnie. Ok. To teraz wam pokażę. Ja mnie nie zabiją. Dziadygi jedne. Idziemy. A. Mój tak naprawdę tablet sam sobie tak, o, sam z siebie aktualizuje gry. Zaktualizuje gry. Tak myślę. I tak musimy iść z tej strony. Zabiją mnie. A debil, debil, debil. Tak, debil. I sam sobie gry aktualizuję, więc więc wchodzę na, wchodzę sobie na Critical Ops, a tu taka, taki szok, bo to w ogóle nowa gra się zrobiła, tak jakby nowa wersja jest. I ona się tak po prostu tak, o, zaraz wam pokażę, co się stało z tą, z tym burał, z tym plantacją na B. Bo bardzo ładnie to zrobili. Tylko reszty już nie. Kiedy ja będę mogła tam iść, bo mnie ciągle zabijają debila. I tadam. O, zrobiło się lepsze ulep, ulep, o, oświetlenie na korytarzu. I tada, o co tu, co tu się stało? To w ogóle jest kompletnie coś innego niż kiedyś było. I to wszystko tak ładnie wygląda, jest oświetlone ładnie wszystko. No, bardzo mi się nawet podoba. I to tyle, co tu się ulepszyło. O, mogłam teraz iść. O, nie, nie zdążyłam. I zaraz wam pokażę, jaka jest nowa mapa, której jeszcze nie ogarnęłam. I możemy się jeszcze przech, przech, poprzechadzać Po innych mapach, po innych nie byłam. Może jest coś, też coś nowego. I tak idziemy i tak, to jest taka nowa mapka. O, Grounded. To jest z samolotami, to jest lotnisko. Jedziemy sobie tutaj. Pewnie już każdy wie w ogóle, o co chodzi. Pewnie jedyna ja nieogarnięta. Mam pomasione palce długopisem. Jak to się stało? Ej, wywaliło mnie lel. Dobra, to idziemy na pojedyncze. Mm. Cake. Pójdziemy sobie na cake. Na ciasteczko sobie pójdziemy i na herbatkę. I weźmy sobie jakacza. Będzie jej troszeczkę trudniej znaleźć pewnie. I tak, tu mamy, tu się zespamimy. I tu każdy wie, co to jest za komputer. Komputer znaczy się. Tu mamy wyjście, fajnie, ale to się nie otwiera, szkoda. Tu jest gościu. I tu też jest wyjście. I tu mamy także, wow, fajna animacja, flaga powiewa. Mamy zorzę po polarną. Mamy śnieg, ale nie zostawiamy, nie zostawiamy śladów. I tu mamy takie, takie wyjście. Mamy pasy bezpieczeństwa. Znaczy pasy, po prostu pas, nie? Co ja mówię? I tu mam takie rzeczy. Coś tu jest, coś tu jest, tylko że się tylko otworzyć nie da. I gdy chcę, chcesz coś kupić, tu mam jakieś przejście. Tu mam piwko. Albo wódkę, nie wiem, czy to jest piwo. Piwo to jest wino. Nie wiem. Po prostu alkohol. Tu mam bagaże. Fajne, nie? I tu już byliśmy. Dobra. I najfajniejsze jest to, że tu jest samolot. Tak, tutaj jest samolot. Tylko się chyba do niego nie, nie da wejść. No, szkoda. Ale ten samolot też nie jest taki wielki. Big. Też nie jest.
Jest taki troszkę długi. No i mam tutaj takie resztę samochodów i przejścia. Tu mamy jakieś wyjście. O, to jest mniejszy samolocik. O, fajny. Yy, fajny skin. I tu sobie bagażik, tam w ogóle i tu znowu się pojawiliśmy. Tam był nasz spawn. No i tak to wszystko wygląda. Jest nawet spoko. Jakby wam było smutno, to macie tutaj babkę, Marylkę. Marylkę, Mariolkę. Możecie z nią pogadać. A, jeszcze coś tu jest. Bram, bramki. O nie! Pika. Dobra, mam broń, przyznaję się. Zabiją mnie. A, no to było pewne. Dobra, wchodzimy. I już trochę odcinek trwa w sumie. To idziemy na kanał X. Dobra, idziemy tu. Pewnie nic się tu nie zmieniło. O, to fajnie, jak się ma snajperki, nie? To jest dobre. To jest dobra mapa na to. A, bo i nie. W sumie, no taki nie. To też. Dobra, weźmy sobie taki, tak, akacz. Chodź. Zobaczyć, czy jest coś nowego. To chyba nas kampią. Co, co to jest motyl? Taki na pół, nie? Ja w ogóle odbiegam od sytuacji. Jakby, co to nie ja. No weź mnie nie zabijaj, tu pokazuję coś. Ja ten i tak mam to w dupie. Tu nie idę. Pójdziemy sobie tędy. Nic ze mną nie idzie, może, może mi nie zrobią krzywdy, nie róbcie mi nic. Ucieknę, uciekłam jest. Dobra, tu nic chyba nie ma jednak nowego. Nic, a nic. Tu jest gościu jeden. A tak tu nikogo tu nie ma. Ciekawe, czy ktoś tu przyjdzie. Hop. Poczekamy sobie na niego.
Zabiłam go, lel. To był ten. Nie wiem, coś na pewno to było. Kurde, ja mogę go zabić. Dobra, spadam stąd. To chyba już nic tam nie, nie ma. A szkoda. Wow, mi się nagrzał. Dobra. No chyba nic nie ma. To jeszcze chwilę sobie popykamy. Gdzie to sobie idziemy? Dobra, idziemy. Idziemy czy nie idziemy? No idziemy, idziemy, idziemy. Może coś się tu trafi? Jest tu ktoś? Halo? Dziadygi jedne, chodźcie tu. Pesk. Nie zabij, nie zabij, nie zabij. Wow. Hech. Crazy boy. Dobra, jestem. I sobie pokampimy troszeczkę. Siemanko. Też nikogo nie ma. Gdzie wy jesteście? Tu mój pies uderzył się. Jak on w ogóle mógł się uderzyć? To jest chore. Przewrócił się. Mamy śliską podłogę. I pyknął, tak pyknął. Aha, bo my... Nie, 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 w ogóle skąd on strzelał? Z tyłu chyba.
To wcześniej to też się przewrócił. I co? Fuck, bateria mi pada. Dobrze, no to tak zakończę odcinek. I tak, dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. No i pa pa.